No dobra. Następny chrupek, jak ja ich nazywam. Ogarek z osiemdziesiątego szóstego roku. Silnik dwójka, pewnie oryginalny. Trochę skorodowany, niby trochę stał. Około piętnastu lat. Podobnie jak kadet. Tu już pompki niestety nie ma. Prędkościomierz działa. Silnik też działa. Nie ma iskry. Gazik G M F dwanaście. Zobaczymy, co dalej. A więc po wymianie platynek iskra wróciła. Platynki są tak skorodowane, że nawet nie dało się ich wyczyścić. Sorry za Messengera. Po wymianie platynek tutaj, no normalna nowa śruba, podkładka. Do wymiany przydałby się jeszcze kondensator, ale niestety nie mam przy sobie. Po podlaniu paliwa świeca moja, tu była świeca Bosch. Po podlaniu trochę paliwem silnik zaczyna się odzywać. Więc jest nawet szansa na odpalenie tego dzisiaj. Sorry. Niestety fajka jest zepsuta. Trzeba dać mu gaz. Bez gazu nie pojedzie. Hehe. Tak jak mówiłem, to się nie uda. Może jakoś butem, ale to... Tak jak mówię, coś się zaczyna odzywać. A teraz taka mała ciekawostka na koniec. Ten gaźnik był w tym Romecie. Najlepsze to jest to, że to jest napisane F trzynaście.
Tu już jest wybite dwanaście. Niestety nie mam przy sobie suwmiarki, ale średnica jest trzynaście i pół. Taka ciekawostka. Czyli nawet w osiemdziesiątym szóstym roku nie wiedzieli, co mają. To jest niestety pęknięty, dlatego go nie założyłem. Ale bardzo fajna ciekawostka taka na koniec. Pozdro.